Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji posłów Prawa i Sprawiedliwości. Konferencja poświęcona jest polityce senioralnej prowadzonej przez rząd Koalicji trzynastego grudnia. Są ze mną pani poseł Urszula Rusecka, wiceprzewodnicząca Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, pani poseł Lidia Burzyńska, przewodnicząca Podkomisji do Spraw Seniorów z Obszarów Wiejskich, pan poseł Stanisław Szwed, członek Komisji Polityki Senioralnej, ale również minister, który zajmował się polityką senioralną w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, Komisja Polityki Senioralnej jedenastego czerwca skierowała do Rady Ministrów dezyderat. Wnosiliśmy o to, by rząd przywrócił wysokość czternastej emerytury do wysokości z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale także bardzo ważna jest kwestia dotycząca waloryzacji, tej podwójnej waloryzacji, która była elementem kampanii wyborczej w październiku ubiegłego roku. Bardzo proszę, pan poseł Stanisław Szwed.
Dziękuję, <clears throat> dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, miliony polskich emerytów, rencistów czuje się oszukanych decyzją koalicji rządzącej trzynastego grudnia. Wiemy, że rząd nie przyjął rozwiązania dotyczącej podwójnej emerytury. Wszyscy pamiętamy, że w expose Donald Tusk zapowiadał i w stu konkretach koalicja rządząca zapowiadała podwójną emeryturę. Ona miała być wtedy wprowadzona, gdy inflacja w danym roku w pierwszym półroczu przekracza pięć procent. Wiemy, że w tym roku taka sytuacja będzie, dlatego ta decyzja zapadła, że tej ustawy dzisiaj nie ma. Również w przyszłym roku takiej decyzji nie będzie, bo to również minister finansów zapowiedział, że inflacja nie przekroczy pięciu procent, mimo że w ustawie budżetowej zapisano na dwa tysiące dwudziesty piąty rok pięcioprocentowy poziom inflacji, czyli kolejne oszustwo koalicji trzynastego grudnia, na której stracą, stracą emeryci, którzy bardzo liczyli na podwójną emeryturę i podwójną waloryzację. Oczywiście warto tutaj przypomnieć, że w ostatnim roku naszych rządów, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, łącznie na trzynastą i czternastą emeryturę plus waloryzację przeznaczyliśmy prawie osiemdziesiąt miliardów złotych. Dzisiaj wiemy, że według tego, tej prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie to tylko pięćdziesiąt pięć miliardów złotych. Czyli w przyszłym roku nasi seniorzy stracą dwadzieścia pięć miliardów złotych. Ta polityka pokazuje, że tak jak wcześniej za rządów Donalda Tuska, tak jak teraz koalicja trzynastego grudnia nie interesuje się seniorami, wręcz ograbia ich z tych środków, które powinni dostać.
Szanowni Państwo, ci, którzy dzisiaj rządzą w Polsce, obiecywali seniorom złote góry. Seniorzy dzisiaj mają prawo czuć się oszukani i to podwójnie oszukani. Drożeją leki, drożeje żywność, drożeje woda, prąd i gaz. A koalicja trzynastego grudnia zabiera blisko dziewięćset złotych z czternastej emerytury polskim seniorom. Komisja Polityki Senioralnej skierowała wniosek do Rady Ministrów w czerwcu tego roku, aby przywrócić wysokość czternastej emerytury do tej, która była w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dostaliśmy odpowiedź, odpowiedź rządu napisaną przez panią minister do spraw polityki senioralnej. Ta odpowiedź była wczoraj przedmiotem obrad Komisji Polityki Senioralnej. Ta odpowiedź jest nie na temat i nas kompletnie nie zadowala. Pani minister, jak czytamy w odpowiedzi, wskazuje na to, że dlatego, że inflacja rośnie, to seniorom odbiera się dziewięćset złotych. W odpowiedzi czytamy również wzmiankę o tym, że rząd proponuje seniorom bon energetyczny. Ale proszę zauważyć, że dla gospodarstwa jednoosobowego, na przykład prowadzonego przez seniora, taka dopłata w ramach bonu to jest trzysta złotych i trzeba o nią zawnioskować. O czternastą emeryturę senior nie musi wnioskować, ale z czternastej emerytury odbiera mu się dziewięćset złotych. sześćset złotych zyskuje państwo. To są pieniądze, z których seniorzy są ograbiani. Jesteśmy zbulwersowani również tym, jak toczyła się wczoraj na komisji dyskusja. Mogliśmy z ust jednego z posłów Komisji Polityki Senioralnej usłyszeć, jaki dezyderat, taka odpowiedź. To najdobitniej pokazuje, jaki stosunek do rozwiązywania problemów polskich seniorów mają posłowie Koalicji trzynastego grudnia, którzy zasiadają w Komisji Polityki Senioralnej. Bardzo proszę, pani poseł Lidia Burzyńska.
Szanowni Państwo, przedstawiona przez panią poseł przewodniczącą Joannę Borowiak informacja na temat odpowiedzi, jaką uzyskała Komisja Senioralna na dezyderat, który tak naprawdę był wystosowany, e, czując się odpowiedzialnym za tę grupę społeczeństwa, jakim są seniorzy. I ku mojemu i naszemu zdziwieniu w części odpowiedzi, szanowni Państwo, zacytuję, taka padła informacja. Pragnę wskazać, oczywiście jest to odpowiedź pani minister, że zgodnie z deklaracją pana premiera Donalda Tuska żadne świadczenie, które zostało przyznane, nie zostanie odebrane. Szanowni Państwo, to jest ironia, to jest szydzenie, to jest nic innego jak kpina właśnie z tej grupy społeczeństwa. Czy to są granice bezczelności? Chyba tak, bo te słowa e, właściwie pan Donald Tusk W całej kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powtarzał, ale zapomnieli o jednym, że właśnie czternasta emerytura to nie jest zasługa, ta pomniejszona o prawie dziewięćset złotych, a konkretnie o kwotę osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych, to nie jest zasługa Platformy Obywatelskiej Koalicji trzynastego grudnia. To są działania, które podjął rząd Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast jeszcze jedną e, muszę e, przytoczyć wypowiedź pana Donalda Tuska. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy przebywał w Kłodzku w kampanii wyborczej, powiedział, oprócz tych zacytowanych z odpowiedzi na dezyderat słów, powiedział jeszcze coś bardzo znamiennego. Mianowicie, to nie jest z mojej strony oferta wyborcza, to oczywista konstatacja. Decyzje, które miałyby zmienić życie rodzinne, demolować życie zwykłych ludzi, to nie są nasze standardy. Pytanie, panie Donaldzie Tusk, czy pan czyta, czy pan słucha, czy pan rozumie to, co pan mówił i to, co rząd pana koalicji trzynastego grudnia działa?
Bardzo proszę, pani przewodnicząca Urszula Rusecka.
Tak, szanowni państwo, wiemy już, że Donald Tusk składa puste obietnice, zupełnie nie realizuje tych obietnic, z którymi sięgnął po władzę, a tym bardziej boli, że dotyczy to oszukania polskich seniorów. I już podsumowując, wiemy, że obniżona została czternasta emerytura, że nie będzie drugiej waloryzacji, ale ja chciałam zapytać szerokie grono dziennikarzy, co z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z czerwca tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego dotyczącego dwustu tysięcy emerytur, którzy mogliby, emeryci mogliby około tysiąc dwieście złotych dostać więcej do swojej emerytury. Wyrok Trybunału nie został nawet opublikowany w Dzienniku Ustaw. Jest to kolejne oszustwo i kolejny temat, który należy podjąć. Dlaczego Koalicja Obywatelska, dlaczego jej koalicjanci oszukują polskich seniorów.